Dzień dobry. Witam serdecznie o, można powiedzieć, poranku poniedziałkowym, początek tygodnia. No i jak zwykle zaczynamy od relacji z wyroku, który zapadł w dniu dzisiejszym w Sądzie Okręgowym dla Warszawy Pragi na ulicy Poligonowej. Jak się domyślacie, e, mamy ponowne, ponownie unieważnienie umowy. Unieważnienie oczywiście na zasadzie teorii dwóch kondykcji. Mówię oczywiście z uwagi na to, że mamy przecież uchwałę z szesnastego lutego Sądu Najwyższego, który wprost i bezpośrednio wypowiedział się odnośnie tego, że ta właśnie zasada teoria dwóch kondykcji, czyli zasądzenie kwot na podstawie artykułu czterysta dziesięć w związku z artykułem czterysta pięć jest jedyną słuszną w tej chwili teorią. No i co do faktów, oczywiście umowa unieważniona, czyli po uprawomocnieniu się wyroku członek społeczności życia bez kredytu będzie mógł wykreślić bank z hipoteki, czyli ustalić treść księgi wieczystej już bez banku. Zasądzone wszystkie kwoty dochodzone pozwem, czyli dwieście siedem tysięcy dziewięćset, zwrot wszystkich kosztów opłat sądowych, czyli jedenaście tysięcy osiemset siedemnaście. No i oczywiście bezwzględnie nieważna umowa, tak jak to stwierdził sąd w niniejszym wyroku. Idziemy dalej. Cóż, bank G Money pierwotnie, obecnie B P H. Sąd stwierdził, że po pierwsze wszystkie klauzule były abuzywne dotyczące przeliczeń. Po, poza tym, co bardzo ciekawe, stwierdził, że były one ukryte i porzucane po całej umowie. Konsument nie mógł nawet e, zlokalizować, można powiedzieć, całego mechanizmu, jak on wygląda, oraz faktu tego, że już w momencie wypłaty środków bank e, ukrył prowizję w sposób nieuczciwy, zakamuflowaną właśnie za tymi klauzulami abuzywnymi. Oczywiście też sąd na, na przestrzeni całego materiału dowodowego nie znalazł informacji, które świadczyłyby o tym, że konsument był poinformowany o ryzykach wynikających z tej umowy. Wręcz nazwał, że był to kredyt ekstremalnie ryzykowny, a kredytobiorca nie mógł nawet mieć świadomości tego, że taka sytuacja ma miejsce. Kolejną dosyć istotną przesłanką bezwzględności tej umowy sąd skazał na kształtowanie arbitralne świadczenia przez, jednostronnie przez bank. Także można powiedzieć, że z perspektywy e, ostatnich wyroków e, jest to standardowy wyrok. E, Jak wiemy, bywały jeszcze ostatnio też wyroki przed wyrokiem szesnastego lutego Sądu Najwyższego e, z teorią salda. Natomiast mamy w tej chwili gorącą e, nadzieję, że te sprawy będą się kończyły teorią dwóch kondykcji i jak wiemy, takie wyroki już od wielu, wielu miesięcy są przeważające w sądach w Polsce. Dlatego też wiemy, że nie ma żadnych okoliczności, dla których warto czekać na kolejny wyrok, uchwałę Sądu Najwyższego. Jak dobrze policzyć, to tych wyroków mamy już chyba na przestrzeni tych lat, chyba już około osiemdziesięciu. Także to bardzo wszystko, można powiedzieć, składa się do w jedną całość, dlatego też od wielu, wielu miesięcy, już teraz może nawet lat, mamy te wyroki dla członków społeczności Życia Bez Kredytu unieważniające i tutaj ta uchwała Sądu Najwyższego najbliższa nic nie zmieni. Także dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli macie Państwo pytania, to piszcie w komentarzach. Do widzenia.